Wchodzę znowu na 5M, a to nie ściema. Siwa dziwka już mordę otwiera. Pierdoli coś o jakimś kokosie, którego widziała na pornosie. Tak bardzo ją kocham, polepsza mi dzień. Tak naprawdę w realu wygląda jak waleń. Jej siwe włosy podniecają mnie, jak naga stoi konia walę sobie. Nasienie wszędzie tryska i monitor cały biały. Siwej włosy ze spermą się zlały. Tak bardzo chcę ją pocałować, jest to me marzenie. Codziennie proszę, aby się spełniło to życzenie. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu makarena. A przed kąpem to naprawdę zwykła ściera. Ulana dziwka zlewa mi się z opakowaniem od burgera. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu jakieś makarena. Kasti podryw dziś na techa, ale siwa dziś bez seksa. Flex, ej, ej. Skośnooki cwel, pyta mnie, czy chcę seksa. Jebać go mam swoją siwą, walę mu na mordę kleksa. Flex. Ej, ej, ej. Skośnooki cwel, pyta mnie, czy chcę seksa. Jebać go mam swoją siwą, walę mu na mordę kleksa. Sranie do obiadu to jest waga ciężka. Weź przestań. Siwa fiwem 300 kilo chain, ja chcę więcej mięsa. Na szpitalu jakiś kasti ciągle stęka. Siwa wali teścia, wali ty tłuszczu, te krwi spęka. A przed monitorem z Shopee łupie blaka. Siwa przeciążenie serwa, pojebana akcja. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu makarena. A przed kąpem to naprawdę zwykła ściera. Ulana dziwka zlewa mi się z opakowaniem od burgera. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu jakieś makarena. Kasti podryw dziś na techa, ale siwa dziś bez seksa. Flex, ej, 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 ej. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu makarena. A przed kąpem to naprawdę zwykła ściera. Ulana dziwka zlewa mi się z opakowaniem od burgera. Siwa, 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 skacze na kutasie cwela i napierdala na szpitalu jakieś makarena. Kasti podryw dziś na techa, ale siwa dziś bez seksa. Flex, ej. Siwa pierdol się, siwa pierdol się. Siwa pierdol się, siwa pierdol się. Flex.